Mamy tu Ducato 2.3. Wrzucę Wam screena, jaki błąd drukuje. Jest on tylko na początku rano. Później go nie ma, nie można dodać gazu przez chwilę ani nic z nim zrobić. Zaczyna go telepać. Pierwsze co, to odłączyłem mu EGR, ale błąd, że tak powiem, powrócił. Teraz odpiliśmy przepustnicę. Nie mam schematu akurat do tego. Nie wiem, gdzieś miałem w PDF-ie i posiałem. Nie mogę go znaleźć. Odpięliśmy teraz przepustnicę, no i zobaczymy, tu jeszcze w międzyczasie przejrzałem sobie tą kość. Zobaczyłem, jak skrzynka bezpieczników wygląda. To ogólnie jak zasilanie tutaj na... Wam przyświecę. Jak wygląda zasilanie sterownika i kości, które wychodzą na silnik, znaczy kość, która idzie na silnik. Także to jeszcze wezmę, zdejmę ten sterownik, czy nie ma gdzieś jakichś zacieków czy czegoś. I będziemy działali dalej. Sorry, bo ale jestem przeziębiony i tak trochę gadam przez nos. Także próbuję tutaj, walczę, ta kość, tak jak mówię, jest ok. Te są też ładne, zobaczcie, nic tutaj nie widać. Przybliżę Wam. No, łap ostrość. Tutaj nigdzie jakiegoś zielonego nie widać. Także tutaj nie będziemy szukali w tym kierunku. Jeszcze się dostałem do sterownika, na pewno jest przikorodowany. Zobaczcie, jak wyglądają połączenia. Ten chyba masy nie potrzebuje z obudowy. 2,2 chyba potrzebowały, z tego co pamiętam, bo czasem wariowały, jak tutaj zgniła ta śruba. Wystarczyło ją przeczyścić i było dobrze, nie? Także wyjmuję sterownik i zobaczymy, jak on wygląda. Odkręciłem go, nie było łatwo, ale on ma swoją masę, jak zobaczycie, ale tu już coś było robione przy tym sterowniku, czyli już taka lampka kontrolna nam się może zaświecić. Zobaczymy, jak go wyjmę, czy był otwierany. Mam go wydłubanego. Brak tabliczki. Tu jest jakieś opisy te E5, czyli pewnie Euro 5, 150 koni, czyli sterownik był wymieniany. Ciekawe, co tu się z nim działo. Tu po nim nie widać, żeby było otwierane gdziekolwiek. Tutaj można sobie właśnie No, trzeba będzie go dać do sprawdzenia raczej. Zobaczymy. On pewnie jest na kulkach. Tu mogło coś wstać. Spod procka któregoś. Nie wiem, zobaczymy. Zdjęliśmy go z tej blachy. Na pewno nie było ingerencji w środku. Nie widać żadnych jakichś takich, żeby było tutaj na przykład, że jak woda podejdzie, no to on jest biały, taki się robi. On coś takiego jak tu. Nie? Widzicie? Taki osad się robi. No tu nigdzie tego nie widać. Tyczki też w miarę ok. Nie ma żadnych przebarwień. To jest rdza z tej śruby jednej. Braliśmy. Po prostu na palcach przyniosłem. To się nie czepią. Dobra, szukamy dalej. Tu widać fajnie właśnie ten osad, jak utlenia się aluminium, to takie coś się robi, to łatwo można zobaczyć, nie? To akurat ocynk jest jakiś i tak schodzi, ale takie coś właśnie bardzo podobne. No i tak, odłączenie przepustnicy nic nie dało, błąd jest. Teraz odłączyłem czujnik pozycji turbosprężarki z gruchy. No i zobaczymy. I tak trzeba wszystko po prostu po kawałku testować. Później jakiegoś empropika, sondę lambda podłączamy. No i może któryś wyjdzie w końcu, że tego nie będzie. Teraz zaczął się pokazywać już po włączeniu stacyjki. I bo on w ogóle na gaz nie reaguje, nie? W tym momencie jak ten błąd wyskoczy. Później jest dobrze, jak trochę ciepła złapie. Te czujniki tutaj położenia sztangi od turbo, one się często psują. Także zaczynamy od tego. Tutaj widać jest od czujnika tlenu kość, też ją będziemy odpinali. Także to wszystko trzeba sobie, że tak powiem, po kolei przewalać, nie? No tu mamy czujnik różnicy ciśnień, no i czujniki od DPF, temperatury. Że niestety taka dupowata robota, bo inaczej się tego nie przeskoczy. A czasem tak trzeba. No i odłączenie tego czujnika nic nie zmieniło. Błąd wraca. A niestety nie jestem w stanie tego wychwycić na, że tak powiem, rzeczywistych. Teraz spróbujemy sobie odpiąć sondę lambda, ale tu muszę mieć dwie ręce. Czujnik tlenu mamy odpięty. Ładne wszystkie piny.
Złociuśkie. Także tutaj raczej nie będzie z tym problemu, no ale zobaczymy. Teraz trzeba iść, włączyć zapłon, zobaczyć, czy są błędy i tyle. A powiem Wam, do takiej akcji używam tego chińskiego Kinbolena, bo nie muszę za każdym razem włączać testera i ten moment w telefonie ciach pach, sprawdzam, czy jest błąd, czy nie ma. Najszybciej mi nim idzie. Także Chińczyk się do tego nawet przydaje za 300 parę złotych. A więc tak, czujnik tlenu podłączony, odpiąłem mu ekologię, czujnik różnicy ciśnień i tutaj termometry. Chociaż nie wiem, czy one w ogóle mają coś do zasilania, no bo one nie są zasilane. Tutaj mamy tylko, że tak powiem, rezystancja z czujnika się zmniejsza albo zwiększa od temperatury. No tutaj mamy, bo tu jest plus minus, no i sygnał wychodzi, nie? No i zobaczymy teraz, co dalej. Dobra, wszedłem w aplikację, zobaczyłem sobie błędy. No i teraz nie ma, postał 5 minut i nie ma. Cofnę, spróbuję go odpalić. Chodzi równo. No i błędów nie ma. Czyżby to było to? No ten czujnik ciśnienia, no to jest odpięty, termometrów nie widzi. To jest normalne. Także zobaczymy. Niech jeszcze postoi chwilę. Poskładałem sobie tu w międzyczasie ten sterownik, poczyściliśmy te wszystkie te. Masa też jest tam taki cienki doczyszczony. Także teraz poczekamy, tego błędu nadal nie ma. Niech on sobie jeszcze z godzinkę postoi i zobaczymy, czy wróci. Ewentualnie się przejadę z tym czekiem świecącym bez tego czujnika różnicy ciśnień. Jak będzie dobrze, zamawiamy czujnik różnicy ciśnień, bo chyba nie mam na stanie, muszę iść zobaczyć. No i oby to było to. No ale już mi się sporo zeszło z tym, bo niestety za każdym razem trzeba skasować błędy, zostawić, znowu włączyć. I to jest taka zabawa, że się schodzi bardzo długo. No ale jesteśmy na dobrej drodze. Nie wiem, czy mówiłem wam w ogóle i to sprawdzałem, nie? Tutaj czy nigdzie nie ma. W tej wiązce już nawet nie pamiętam. Też sprawdzaliśmy, czy nie ma jakiegoś zaśniedzenia ani nic. No i powiem wam, że błąd nie występuje. Na razie tego nie podpinam. Podepniemy tylko czujniki temperatury. Zostawię go do jutra, bo dzisiaj tak już praktycznie mamy fajrant.
Także podpinam to. Przejadę sobie na drugie stanowisko. To zwolnię i zostawimy do jutra. Zobaczymy, czy będzie ok. Jak będzie ok, to zamawiam czujnik albo sprawdzę w ogóle, może mam na tym, na stanie. Podmienię. No i zobaczymy. Myślę, że to chyba to trafiliśmy. Mam nadzieję przynajmniej, bo już powiem wam szczerze, nie chce mi się tego robić. Nie lubię. Po prostu nie lubię. Zobaczymy w ogóle, jak on wygląda. Progi jeszcze zdrowe. Oczywiście to kamper jest, nie? O. Nawet wygląda. To jest kamper van. Czy Ducato. Przerobione fabrycznie, bo to jest Adria. Przerobione fabrycznie pod vana. No tu w ogóle możecie zobaczyć, jak wygląda konstrukcja ławki homologowanej. Jest taki mel porządny, a nie to, że fotele sobie przykręcicie. Tak jak nieraz kiedyś były, że o, tylko taki kikutek był i tyle, nie? Ławka homologowana jest porządna. Także tutaj nie ma prawa się nic stać przy wypadku. W ogóle vany są bezpieczniejsze od zwykłych kamperów, wiadomo. No zwykły kamper to sandwich, nic więcej. W każdej chwili się rozpadnie. Dobra, nie ma co gdybać. Damy nowy i zobaczymy. Ja jednak poszedłem na magazyn. Jest. Także podpięliśmy. Tu jest ten sam numer. Jest drugi podpięty, zobaczymy. Zobaczcie, ile on ma w ogóle przebiegu. 129 tysięcy. Także nie ma dużo przejechane. No i faktycznie nie jest ściuchrany. Zobaczcie, jak środek wygląda. To wszystko. Pedały też nie są wychluściane, że tak powiem. To wszystko w miarę przyzwoicie wygląda. Oryginalny tempomat ma zamieniony na taki uniwersalny, bo kiedyś skrzynię ktoś naprawiał i zmienił przełożenia i tempomat ten oryginalny nie działa. Nikt tego nie potrafił zaprogramować, więc wjechał taki, nie? No ale też działa i tyle. Dobra, wyłączamy stacyjkę. Skasowałem mu błąd z tego czujnika i zobaczymy, czy wróci, czy nie. Mamy dzień następny. No i odpalam go, jeszcze nie podłączałem testera, ale sobie wyjedziemy. Zobaczymy w ogóle, Czy przestanie jechać. Jest, myślę, że już dobrze. Z uwagi na to, że cofam normalnie, nie ma problemu. Teraz sobie na drugie stanowisko przejadę i zobaczymy. Na razie jedzie. I tu już na przykład wczoraj jak przejeżdżałem, to już było tu, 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 tu. Nie mogłem podjechać. A już widzę, że jest dobrze. Zatrąbimy sobie na wprowadzacza. O, dobra, wjeżdżam. Podłączyłem tester. Wchodzimy. Jeszcze nie byłem. Dzisiaj nie sprawdzałem. Jak jest źle, to już błąd na pewno by był. Albo jest, no nie wiem. Przynajmniej nie przerywał. A, mamy czyściutko. Także podłączam rurki i pojeździmy nim trochę na próbę. Wypiąłem ten stary czujnik i zobaczcie, ile tu jest wody. Normalnie się wylało. Patrzcie. Normalnie woda stoi, nie? O, kapie. Warto zawsze, jak odpinacie ten czujnik, w ogóle raz na jakiś czas, jak macie jakieś tam obiekcje do DPF-u, to sobie przedmuchać, zobaczyć, czy one są drożne, czy nigdzie nie są dziurawe. Bo bardzo często wadliwa praca układu DPF jest przez to, że te rurki są zapchane albo są dziurawe po prostu, nie? Także warto to zawsze sprawdzać sobie. Dobra. Czujnik różnicy ciśnień wymieniony. Teraz podłączymy MESA, posprawdzamy parametry i będzie chyba na tyle. Jeszcze próba jazda i gotowy. Dobra, mamy już MESA podłączonego. Jeszcze raz sobie te błędy zobaczymy. Przecież nie powinno być, bo nic nie odłączałem. Teraz tak nie pamiętam, czy jest wymiana. Jest wymiana czujnika różnicy ciśnień. Wykonaj. Przeczytaj uwagi. Oczywiście przeczytałem dwa razy dla pewności. Wykonane, ale status nieznany. On tak pisze niestety. Ale będzie ok. Że wejdziemy sobie w parametry. Odpalimy sobie go.
No i sobie zaznaczymy. Zobaczymy, czy w ogóle chodzi. Okaże się, <laughs> że jest wycięty DPF, wyprogramowany. Ja nie znam. Czujnik różnicy ciśnień. Działa. Nawet nie jest źle. Te stuknięcia to z klimy, bo jest klima. Stan zatkanie normalne, procentowo 66%. Czy nawet. Jeszcze sobie możemy co zobaczyć. Zobaczymy na zimno korekty, jakie ma. Jeszcze na zimno to też nie ma dramatu. Jeszcze możemy sobie tak na szybko zobaczyć. Tu idzie w miarę równo, czyli żadnych zaburzeń nie ma. Jeszcze raz błędy. Bezbłędnie. Rozłącz. I jadę na próbę. No i jestem po próbie. Zaraz podłączymy tester i zobaczymy, czy są jakieś błędy. Przejechałem, nie wiem, z 5-8 km. Dobra, tester podłączony. DTC, brak błędów. Przy okazji sobie zobaczymy. Czytaj strumień danych. Czujnik różnica ciśnienia. 16 milibar. Jak się nagrzał, to sporo. Ale on teraz będzie go lepiej dopalał, nie? W ogóle parametrów nie można było odczytać, bo jak ten błąd występował, to wszystkie parametry głupiały. Także po parametrach nie można było dojść, który to, nie? Błąd trochę zrobiłem, ale to zaraz wam powiem z czym. Błąd zrobiłem z tym, że nie zmierzyłem rezystancji starego z nowym, nie? Mogliśmy zobaczyć na czujniku, jaka jest różnica, czy da się na przykład multimetrem dojść. Tu jeszcze posprawdzam, czy wszystko jest dobrze poskładane. Wszystko ok. Także Można będzie oddawać do klienta. Jak wytrwaliście do końca, możecie napisać, ile waszym zdaniem taka naprawa powinna kosztować. Piszcie w komentarzach, na ile byście to wycenili. No zeszło mi się w sumie z półtora dnia, no bo to wiadomo, trzeba było odłączyć coś, to tamto takie skakanie, nie? Samej robocze godziny, znaczy samej takiej roboczej, że tak powiem, robocizny, no to mi się zeszło, nie wiem, 3 godziny, nie? 3,5 może maks, ale tak to długo trwało. Ile byście wzięli, jak to wyliczyć, ile byście wzięli za taką robotę?